Dzień dobry moi drodzy. Przed nami rozdział 10, ostatni w książce pod tytułem Kubuś Puchatek. Zanim go wam przeczytam, przypominam o pracy plastycznej, do której was zachęcałam. Praca miała dotyczyć jednej z przygód Kubusia Puchatka. Prosiłam, abyście wykonali ją w technice mieszanej. I myślę, że przez cały ten okres słuchania. I cały okres pobytu w domu znajdziecie czas, aby powoli, spokojnie, przez kilka dni tę pracę jak najpiękniej wykonać. A teraz zapraszam do wysłuchania rozdziału ostatniego, w którym Krzyś wydaje przyjęcie na cześć Puchatka i tu się żegnamy. Pewnego dnia, gdy słońce znów ukazało się nad lasem przynosząc ze sobą majowe wonie, a leśne strumyki szemrały radośnie, że znowu są śliczne, tak jak dawniej, gdy małe kałuże leżały sobie spokojnie, śniąc o tym, co widziały i o przygodach, których zaznały, gdy w cieple i ciszy lasu kukułka ostrożnie próbowała swego głosu i nasłuchiwała uważnie, jak też on brzmi. Gdy leśne gołębie użalały się między sobą i gruchały łagodnie. I otóż jednego z takich dni Krzyś gwizdnął w umówiony sposób i w chwilę potem przyfrunęła Sowa ze stumilowego lasu, aby dowiedzieć się, czego się od niej żąda. Sowo, powiedział Krzyś, urządzam wielkie przyjęcie. Ty? – Ty urządzasz przyjęcie? – spytała sowa. – Tak, i to będzie wielkie przyjęcie na cześć tego, że Puchatek zrobił to, co zrobił, żeby wyratować prosiaczka z powodzi. – Ach, to dlatego, że zrobił to, co zrobił. – Tak, więc jak najprędzej daj znać Puchatkowi i wszystkim innym, bo to przyjęcie odbędzie się jutro. Czyżby? Rzeczywiście? W rzeczy samej? Dopytywała się Sowa. Więc bądź tak dobra Sowo i zawiadom ich wszystkich. Sowa próbowała pomyśleć o czymś strasznie mądrym do powiedzenia, ale nic nie wymyśliła, więc pofrunęła, żeby zaprosić gości. I pierwszą osobą, którą spotkała, był Puchatek. Puchatku, rzekła, krzyś wydaje wielkie przyjęcie. – O! – rzekł Puchatek i widząc, że Sowa oczekiwała od niego, że powie co innego, powiedział – a czy tam będą takie małe, słodkie przedmiociki z różowym lukrem na wierzchu? Sowa czuła, że to jest stanowczo poniżej jej godności mówić o jakichś małych przedmiocikach z różowym lukrem na wierzchu, więc powtórzyła Puchatkowi to, co mówił Krzyś i pofrunęła do kłapouchego. Przyjęcie na moją cześć? myślał Puchatek, idąc, to niesłychane! i zaczął rozmyślać, czy inne zwierzęta dowiedzą się o tym, że to będzie uroczystość specjalnie urządzona na jego cześć. I czy Krzyś opowiedział im o pływającym misiu, i o rozumku Puchatka, i o wszystkich cudownych statkach, jakie on, Puchatek wynalazł i na jakich pływał. I pomyślał jeszcze, jakie to by było straszne, gdyby Krzyś zapomniał o tym powiedzieć i gdyby nikt nie wiedział dokładnie, na czyją cześć jest przyjęcie. I im bardziej o tym myślał, tym bardziej wszystko mieszało mu się w głowie, jak sen, w którym wszystko dziwnie się ze sobą plącze. I sen zaczął wyśpiewywać sobie samego w jego głowie, aż stał się czymś w rodzaju piosenki. A była to piosenka zatroskanego Puchatka. Ja nie będę jej śpiewać, tylko przeczytam. że ha, niech żyje miś. Kto? Kto taki? Co za miś? Miś Puchatek, chyba wiecie. Kubuś znany w całym świecie. Kubuś znany? Co to znaczy? Owszem, znany, nie inaczej. Z czego? Zaraz wytłumaczę. Więc ten kubuś jak to bywa, choć nie umiał wcale pływać i choć nie miał żadnej łodzi, uratował od powodzi serdecznego przyjaciela. To nie żadna bagatela. Jak to zrobił ten buchatek? Więc wynalazł taki statek nie łodzisko jakieś marne, lecz wspaniały okręt garnek. No i właśnie tym zasłynął, że po prostu nim popłynął. O kim mowa? O puchatku, o kubusiu, o Niedźwiadku. o tym misiu mężnym, znanym, co miał rozum niesłychany. O tym, co, ja, co jak głosi wieść, ponad wszystko lubił jeść. I był gruby jak baryłka. Czy to czasem nie pomyłka? Czy na pewno to ten sam? Przecież jako dobrze znam. Tak, to Kubuś, miś puchatek. Wielki mędrzec i bohater. A więc, panie i panowie, pijmy teraz jego zdrowie. Gdy Puchatek tak sobie pomrukiwał, Sowa rozmawiała z Kłapouchem. — Kłapouchy? — rzekła Sowa. — Krzyś wydaje wielkie przyjęcie. — To ciekawe — powiedział Kłapouchy. Pewnie znowu chcieliby mnie posadzić między te małe kawałeczki, które pętały się za nami. W każdym razie dziękuję za łaskawą pamięć i proszę cię, nie mów mi już o tym. Jest zaproszenie dla ciebie. Co takiego? Zaproszenie. Tak, już słyszałem. A kto mi to podsypie? To nie jest nic do jedzenia. To znaczy, że ciebie się prosi na przyjęcie jutro. Kłopouchy smutno potrząsnął głową. Masz chyba na myśli prosiaczka, tego małego z niespokojnymi uszami. To na pewno chodzi o prosiaczka. Mogę mu to powtórzyć, ależ nie. Rzekła sowa, już bardzo zirytowana. Tu chodzi o ciebie. Czy jesteś tego pewna? Najzupełniej. Krzyś powiedział: Zawiadom ich wszystkich, najwyraźniej ich wszystkich. Ich wszystkich, prócz kłapouchego? Powiedział kłapouchy z goryczą. Ich wszystkich i basta. Huknęła sowa ze złością. Ach. Wesknął Kłapouchy. — To z pewnością nieporozumienie, ale mimo to przyjdę. Tylko nie miejcie do mnie żalu, jeśli będzie padał deszcz. Ale deszcz nie padał. Ustawiono długi stół na trawie, pod drzewem i wszyscy siedli dookoła. Krzyś usiadł na jednym końcu, a Puchatek na drugim. A między nimi z jednej strony siedziała Sowa przemądrzała, uchy i prosiaczek, a z drugiej królik i mama kangurzyca z maleństwem. A wszyscy krewni i znajomi królika rozsiedli się na trawie i czekali z utęsknieniem, aby ktoś do nich przemówił, albo coś zrzucił ze stołu, albo zapytał ich, która godzina. Było to pierwsze przyjęcie, na jakim było maleństwo. też było ono z tego powodu niesłychanie przejęte. Gdy wszyscy zasiedli do stołu, maleństwo zaczęło gadać. – Jak się masz, Puchatku? – zapiszczało. – Jak się masz, maleństwo? – odpowiedział Puchatek. Maleństwo podskoczyło parę razy na swoim wysokim krzesełku i zaczęło znowu. – Jak się masz, Prosiaczku? – zapiszczało. Prosieczek skinął mu tylko z daleka łapką, bo był zanadto zajęty, żeby cokolwiek powiedzieć. — Jak się masz, kłapouchy? — zapiszczało maleństwo. Kłapouchy posępnie skinął głową. — O, zaraz będzie deszcz — powiedział. — Jeśli już nie pada. Maleństwo spojrzało, czy deszcz nie pada, a ponieważ nie padał, zapiszczało. — Jak się masz, sowo? — jak się masz, mały bąku? Odpowiedziała Sowa bardzo uprzejmie i dalej opowiadała Krzysiowi o pewnym wypadku, który o mało nie przytrafił się jednej z jej, z jej przyjaciółek, której Krzyś nie znał. A mama kangurzyca powiedziała do swego maleństwa: Najpierw wypij mleczko, kochanie, a potem rozmawiaj. I maleństwo, które właśnie piło swoje mleczko, powiedziało, że ono może robić i jedno i drugie naraz. I trzeba je potem było przewrócić na grzbiecik i dosyć długo suszyć. Gdy wszyscy już dobrze sobie podjedli, Krzyś zastukał łyżką w stół i wszyscy zamilkli, z wyjątkiem maleństwa, które właśnie kończyło głośny atak czkawki i starało się zrobić taką minę. Jakby się to wydarzyło jednemu z krewnych i znajomych królika. Dzisiejsze przyjęcie, powiedział Krzyś, urządzone jest na cześć tego, co ktoś ten zrobił. I wszyscy wiemy, kto jest ten ktoś. I to jest jego przyjęcie, bo urządzone jest na cześć tego, co on zrobił. A ja mam dla niego prezent i zaraz mu go dam. Potem rozejrzał się w koło i szepnął – Gdzie on mi się podział? Kiedy Krzyś rozglądał się dookoła, kłapołuchy chrząknął znacząco i zaczął mówić –– Przyjaciele – powiedział – i wy licznie tu zgromadzone drobnostki. Jest to dla mnie wielka przyjemność, a raczej była do tej chwili wielka przyjemność – Widzieć was na przyjęciu urządzonym na moją cześć. To, co zrobiłem, to nic wielkiego. Każdy z was na moim miejscu, z wyjątkiem królika i sowy i kangurzycy, zrobiłby to samo. No i puchatka też. Nie biorę tu oczywiście pod uwagę maleństwa ani prosiaczka, bo oni są jeszcze za mali. Każdy z was, powtarzam... Na moim miejscu zrobiłby to samo. Lecz właśnie przydarzyło się to mnie. Nie chodzi mi wcale o to, muszą to powiedzieć z całą stanowczością, Za czym rozgląda się w tej chwili krzyś. To mówiąc przyłożył przed nią łapę do pyska i rzekł głośnym szeptem: „ Spróbuj poszukać pod stołem. — Lecz o to, że powinniście wszyscy robić wszystko, aby sobie wzajemnie pomagać. — Czuję, że powinniśmy wszyscy... — wyrwało się Maleństwo. Fe, maleństwo! — rzekła kangurzyca z wymówką. — Czy to ja? — spytało maleństwo trochę zdziwione. — O czym mówi uchy? szepnął prosiaczek do ucha puchatkowi. — Nie wiem... Odparł z bólem Puchatek. — Myślałem, że to przyjęcie jest na twoją cześć — powiedział Prosiaczek. — Kiedyś i ja tak myślałem, ale teraz już nie. — Wolałbym, żeby to, co było... — że żeby... Przepraszam, mała pomyłka. — Wolałbym, żeby to było na twoją cześć, niż na Kłapouchego — rzekł Prosiaczek. I ja też, powiedział Puchatek. Ych! Znowu wyrwało się maleństwo. Jak właśnie mówiłem, ciągnął dalej dobrotliwie i uroczyście kłapouchy. Gdy mi przerwały różne głośne dźwięki, czuję, że powinniśmy. Mam, mam, zawołał Krzyś z przejęciem. Podajcie to najmilszemu, poczciwemu Puchatkowi, to dla niego. Dla Puchatka? spytał Kłapouchy. Oczywiście, dla najlepszego misia pod słońcem. No cóż, wiedziałem o tym z góry, westchnął Kłapouchy. O, to są przyjaciele. Różnie bywa na tym świecie. Ale nikt nie słuchał tego, co mówił Kłapouchy, bo co chwila rozlegały się okrzyki. Otwórz to, Puchatku! Co tam jest, Puchatku? Nie wiem, ale ja wiem. Nie wiesz... I tym podobne uwagi. A Puchatek otwierał paczuszkę, jak tylko mógł najprędzej, nie przecinając sznurka, bo nigdy nie wiadomo, na co w domu może się przydać kawałek sznurka. Gdy Puchatek zobaczył, co jest w paczuszce, o mało co nie przewrócił się z radości. Była to skrzyneczka kolorowych ołówków. Były tam ołówki oznaczone literami M-R-. To znaczy dla misia ratownika, na innych znów były litery d, m, co oznaczało dla dzielnego misia. Był tam jeszcze scyzoryk do ostrzenia ołówków i gumka do wycierania tego wszystkiego, co się źle zapisało. I linia do rysowania linijek, żeby na nich równo pisać słowa. I podziałka zrobiona na linii, żeby można nią było wszystko wymierzyć. I niebieskie ołówki, i czerwone ołówki, i zielone ołówki, żeby mówić o rozmaitych rzeczach na niebiesko, na czerwono i na zielono. I każda z tych ślicznych rzeczy leżała w osobnej przegródce, a wieko skrzyneczki zakończone było zameczkiem, żeby można ją było zamknąć. I to wszystko było dla Puchatka. — Ojej! — powiedział Puchatek. Ojej, Puchatku, powiedzieli wszyscy z wyjątkiem kłapouchego. Dziękuję, powiedział Puchatek. A kłapouchy powiedział pod nosem do siebie. Jakieś sztuczki do pisania, ołówki i coś tam jeszcze, mocno przecenione moim zdaniem. To bzdura, nic ważnego. A później, gdy wszyscy się już pożegnali i podziękowali Krzysiowi, Puchatek z prosiaczkiem w złocisty wieczór wracali zamyśleni do domu i przez dłuższy czas milczeli. Powiedz, Puchatku, rzekł wreszcie prosiaczek, co ty mówisz, jak się budzisz z samego rana? Mówię, co też dziś będzie na śniadanie. Odpowiedział Puchatek: A ty co mówisz, prosiaczku? A ja mówię: Ciekaw jestem, co się dzisiaj wydarzy ciekawego. Puchatek skinął łebkiem w zamyśleniu. Hm, to na jedno wychodzi powiedział. A co było potem w tej historii? Spytał Krzyś. No kiedy? No jutro rano nie wiem. A czy mógłbyś pomyśleć i kiedyś opowiedzieć mnie i Puchatkowi? No, gdybyście bardzo chcieli, to mogę wam opowiedzieć. Puchatek bardzo chce, powiedział Krzyś. Po czym westchnął głęboko, wziął swego Misia za łapkę i ciągnąc go za sobą, poszedł w stronę drzwi. Na odchodnym obrócił się i powiedział Czy możesz przyjść do mnie, jak będę w kąpieli? – A czy puchatka skrzyneczka do ołówków była ładniejsza od mojej? – Była zupełnie taka sama jak twoja, Krzysiu – odpowiedziałem. Krzyś kiwnął główką i wyszedł, a po chwili usłyszałem, jak kupuś puchatek tuk, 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 właził za nim po schodach. Koniec. Na dole tu jest jeszcze napisane… Dalsze dzieje kubusia Puchatka znajdziecie w książce tego samego autora pod tytułem Chatka Puchatka. Dziś rano byłam w szkole, w naszej klasie, wzięłam tę drugą część, ale muszę Wam powiedzieć, że kiedy zobaczyłam puste ławki, cisza, to zrobiło mi się bardzo, bardzo smutno. No ale przypomniałam sobie Wasze roześmiane buzie i udało mi się nie rozpłakać. Myślę, że wkrótce się spotkamy. Do usłyszenia.